I przed nami Brabus, Smart w Brabusie. I to nie zwykły Smart w Brabusie, bo wersja Ultimate E limitowana do dwudziestu pięciu sztuk na cały świat, więc mega srogo rzadka rzecz. I w sumie fajna, takie na daily. Co, Adam, powiesz?
Podoba mi się, interior bardzo fajny.
No, na daily w sumie spoko fura. Takie coś, patrz ta, widzę.
A nie pięćdziesiąt sztuk, ma plakietkę mam.
A, czyli jednak pięćdziesiąt, no to pierdolę głupoty, jak zwykle. pięćdziesiąt sztuk. Hmm. A spek jaki fajny.
Zdjęcia, może...
Ferrari Portofino. Wow. Garażowe spoty dla widza. Kalifornia. Tak o, można wsiąść normalnie. Gość zostawia otwarty dach, wskakujemy, zaraz jedziemy. Guten Tag, mister Revuelto. Ulala. Pecka muala. Ja cię kręcę, widzę, normalnie zaraz ściągam konia w alegacie. Zobaczcie, niebieski Huracan Evo. I to nie najnormalniejszy, bo w Spiderze jest flans, jest czym się wozić tutaj. A, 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 nie ma dekielka już tutaj, kafelka. W wypożyczalni jeździ już nie ma. Roma Spider. W ciemnym zielonym. Bambusik.
No bo znowu inna rejestracja.
Muala. Kurwa. Uhuhu. Rare rzeczy, zobaczcie, widzę, piękne. Ulala. Nadjeżdża cztery pięć osiem Italia w Spiderze. Uhuhu. Cudo. O, a to co to? Witamy Touringa. To jest na sto procent Touring. Widzowie, czy on mu da, czy nie da? G T trzy Touring. Nawet spoiler zostawił otwarty dla widza. Fajna specyfikacja G T trzy w takim sliperku. Full czarny. Fajna bryka. Ja lubię takie całe czarne mafijne wozy. Uuu, G T trójeczka dla widza. Jaki spek. Szary.
Witamy, hello. Druga G T Trójka, what the hell? Uhuhu, Łe, Roma. G-klasowe combo bombo. Ferrari F osiem Spider. Kosmos. Ale auta, widzowie, ale auta. Mm, gari, gari, gari. No, dzisiaj jest szansa. Jest szansa dzisiaj. Nie powiem na co, ale jest szansa. Ba, ba, baraba! Uuu. Black Badge. Nice. Jaki ciekawy konflikt. Niebieskie dodatki, paseczki. Niezły. Witamy, nowy Vantage. Uhuhu. Prasóweczka dla widza. Semka, Erusemka. Dzień dobry, witamy. Jaka specka, różowa gienia. What the hell? No, no, fajna oklejka, eka. Helunga. Rotiformy. G-klasa na rotiformach, jeszcze różowa. Ciekawy spek, ciekawy. Karerka w aerokicie dla widza. No, specka fajna. Felga w sumie średnia. Średnio mi się ten Z podoba, ale kolor i kolor felgi dojebany. Ale zestawik dla widza. Continental, Jaguary i Defender. Elegancko. No i jest w końcu jakiś ciekawy spocik dzisiejszego dnia. Jest to Roma Spider, czyli Roma w kabriolecie w pięknym konfigu. Roma w Spiderze pewnego Niemca, który ma pokaźną kolekcję nie w Polsce, a właśnie w Niemczech i co jakiś czas przyjeżdża do Warszawy swoimi samochodami typu Aston Martin Valour czy osiemset dwanaście G T S TaylorMade. A tutaj, jak widać, jest kolejna droga rzecz, czyli dopłata za bok, na którym nie ma herbu Ferrari. Nie ma logo Ferrari, ani malowanego, ani doklejanego.
Ładny spek, clean. Świetnie to wygląda, jak za każdym razem w przypadku tego jegomościa spek jest przecudowny. Jasny środek, szkoda, że nie mam polara, żeby to bardziej pokazać, ale jasny środeczek, w środku czarne dodatki, emblematy do jasnego. Felga również czarna, zacisk czarny, tutaj dekielki karbonowe. No totalny top spec. I cieszę się, że przyjeżdża do nas regularnie ten jegomość. Kiedyś był też Fordem G T między innymi, czy Astonem Martinem, Speedsterem. Coś jak Ferrari Monza. No, liczę, że w przyszłości przyjedzie jeszcze czymś ciekawszym. Uuu. Witamy, pierwszy spocik dzisiejszego dnia, Roma Spider. Urus. Ulala. Jemka. Hmm. Całkiem spoko, karbony. Spoczko. Nie żadna plastikula. Widzowie, zobaczcie. Wszyscy ci ludzie przyjechali tylko tutaj po to, żeby zobaczyć to Revuelto. Ja cię kręcę. Pojebana akcja. Lamborghini Revuelto, świeżo odebrane z salonu. Wrocławska sztuka, ale jeszcze dziś siedzi u nas w Warszawie pod hotelem. Metalik, zielony kolorek, limoneczka tak zwana. Całkiem spoko i meczujący środek. Ulala. Ciski czerwone, niczym w G T A. Nie da się zmienić ich koloru. Ale specka ładna, mi się tam podoba. Mógłby u nas jeździć, a nie we Wrocławiu. Ua. Nowitek Lawisa. Yeah, Vantage. Witamy w Warszawie z Krakowa.
Ła! Uciekł ziutek. Kolejne auto. I kolejne uciekło. Pozdro. O, wow, ale spek. Ferrari dwa dziewięć sześć G T S z felgą i dokładkami od Noviteka. Lotka również od Noviteka. No i wydeszek również. Musi chodzić, widzowie. Kongo. O, z tą loteczką to zajebiście to wygląda. W ogóle w tym całym pakiecie zajebiście to wygląda i tu w ogóle karbony na wlotach. Ulala. Fajne.
Na górze jest tak jak na dole.
Tak. Nie wiem, kogo to jest screen. W sensie ten Polish Exotic Cars mi go.
O dobra.
Ohoho, hello, witamy. Fanpage dla widza. I kolejny Brabus. To się nie kończy, widzowie. To się... Uuu! Combo bombo. Let's go. Porsche Carrera dziewięćset jedenaście dziewięć dziewięć dwa z karbonami od Techarta. Jestem ciekaw. To jest chyba jakiś dołożony po prostu pakiet, taki leciutki Techart. Nie taki mocny. Ale wygląda to serio ładnie i fajnie brzmi z tego, co słyszałem, jak podjeżdżał. Karbonowa maska, karbonowe tył, lusterka, spoiler, dokładeczki. No, zajebiste. Bandycka fura. Zobaczcie, jaka w ogóle ciekawa ta lotka. Tutaj jest taka przerwa. Tutaj jakby pleksa, coś tego typu. Takie przeszklone, przezroczyste. Fajnie to wygląda. I no nie widziałem nigdy czegoś takiego, także pewnie rzadkie. Wloty na masce niczym z G T trójki. Też jedna ciekawa sprawa, której nie zauważyłem. Dokładka dachowa z tyłu. Też dodaje mocno agresywności temu samochodowi. O Jezu, kurde, psuje mi się.
Tak. siedem siedem siedem. Ten drive. No. L K S. Aston Martin D B jedenaście. Na dubajskich tablicach. Prosto z centrum Warszawy. Tak. Tak szczerze, specka mega dojebana. Mega mocny kolorek i nawet w nocy prezentuje się mega zacnie. Takim to by człowiek pojeździł. Auto z gustem. A jakby D B S-a było mało, to z drugiej strony Lamborghini Urus. Z fajnymi dokładkami. I to niezwykły Urus, bo Urus Performante, czyli najmocniejsza i ostatnia wersja Urusa. No poza nim jest tylko elektryczna, ale tych nie liczymy. Raz jeden Aston, raz drugi. Na zmianę w tym samym miejscu. Vantage, którego widzieliśmy już dzisiaj mnóstwo razy. Czarny felga, czarny kolor, żółty zacisk i łuki.
Szmata jebana. No, ta szyba.